Dziś, dwudziestego czwartego marca, na terenie lotniska w Lesznie rozpoczęły się prace związane z realizacją długo wyczekiwanej inwestycji lotniskowej. We współpracy z firmą Eurocomfort jedna z dróg startowych zostanie utwardzona specjalnie do tego przeznaczoną kratką z tworzywa sztucznego. Inwestycja zakłada utwardzenie drogi startowej na kierunku dwadzieścia trzy R zero pięć L wschód-zachód o długości siedmiuset metrów i szerokości dwudziestu metrów oraz drogi kołowania o długości sześciuset pięćdziesięciu metrów prowadzącej od stacji paliw do progu pasa dwadzieścia trzy R. W tym celu została podpisana umowa o współpracy, w której firma Eurocomfort zobowiązuje się do poniesienia kosztów zakupu materiału, natomiast spółka Lotnisko Leszno odpowiedzialna jest za montaż i utrzymanie nowej drogi startowej. Zastosowanie kratki do utwardzenia drogi startowej jest coraz popularniejszym sposobem na poprawę infrastruktury stałej lotnisk trawiastych. Poza względami bezpieczeństwa zwiększy się atrakcyjność lotniska, zwłaszcza dla cięższych i bardziej wymagających samolotów. Zakończenie prac związanych z montażem kratki oraz testami nośności planowane jest na połowę kwietnia dwa tysiące dwudziestego. Prace przygotowawcze do inwestycji rozpoczęły się już w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zostały wtedy przeprowadzone badania nośności gruntu, prace geodezyjne oraz czynności obejmujące wyrównanie całej powierzchni modernizowanej drogi startowej. Jest to kolejna z zaplanowanych inwestycji mających na celu zwiększenie atrakcyjności i bezpieczeństwa leszczyńskiego lotniska. W zeszłym roku został ogrodzony cały teren lotniska, oznaczono drogi startowe i drogi kołowania, gruntownemu remontowi został poddany jeden z hangarów lotniczych. Firma Eurocomfort jest jednym z głównych użytkowników lotniska w Lesznie, wykorzystującym do lotów dyspozycyjnych ośmiomiejscowy samolot Pilatus P C dwanaście.